Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, spójność i logika przerastają protestantyzm. Mówiliśmy sobie wczoraj o wymianie natury, jak to głoszą protestanci. Tu pani Madzia pisze, żebym się zastanowił, to co, Bóg nam nie zabiera grzesznej natury? No nie, nie zabiera nam grze- konsekwencji grzechu. E, prawda? No i mówiliśmy sobie wczoraj, nie? Też słuchając pastora Kurelasa, że a szatan atakuje tych i gra na naszych nawykach, na naszych zranieniach, których nie potrafimy przebaczyć, nie? No i nas, prawda, próbuje sprowadzić na bezdroża i nas pokonuje. No to pytam się, skoro Chrystus nam zabiera grzeszną naturę, jak wy to mówicie, to skąd się bierze z nas nawyki i brak uwolnienia się od nawyków? Skąd biorą się z nas zranienia, których nie potrafimy przebaczyć? Ta niezdolność do przebaczenia skąd się bierze? Z Chrystusowej natury? Protestanckie wymioty nie mają ani logiki, ani spójności. Pokazuje im się to palcem, ale ich to przerasta. Protestantyzm jest tak zakorzeniony w kłamstwie, w braku logiki i w braku spójności, że im się pokaże kłamstwo, pokaże im się, że przeczą samym sobie, dalej będą gadać swoje. I Rafałek swoje, i Madziula swoje, i każdy swoje, bo każdy wierzy, jak tam się nauczy w tym swoim garażu, albo jak sobie wymyśli. Tak? I fragmenty biblijne mu podawaliśmy o, o zadawaniu śmierci temu, co jest cielesne, o uśmiercaniu ciała. Czy ktoś to komentuje? Nie. Leją tam wodę na, na okrągło, byleby tylko nie dotknąć sedna sprawy. Skąd w waszej boskiej naturze, którą macie, w tej nowej naturze Chrystusowej, którą macie, i po zabraniu wam natury grzesznej, skąd według, jak głosi pastor Kurylas, jest niezdolność do przebaczenia, są nawyki, upadacie, e, tak, bo szatan was pokonuje. Słuchaliśmy tego, to co Chrystusa szatan pokonał? Chrystus nie jest zdolny sam pokonać szatana. Chrystus potrzebował, nie wiem, kościoła, żeby nie zgrzeszył, żeby nie upadł, tak? Chrystus czegoś potrzebował, żeby zachować doskonałość, tak? No nie, Chrystus nic nie potrzebował. No ale nic, wy jesteście za głupi, żeby być głupcami. Tak. Dla was Nazwać was głupcami to by była habilitacja. Pokazuje wam się to, ale wy dalej jesteście obłąkanymi w opętaniu diabelskim. Nic nie odpowiecie, nic nie odpowiecie. Jak się ma to, że głosicie, że macie nową naturę, że stara jest uśmiercona, a jednak potraficie powiedzieć, że grzeszycie. To czyli co? Częścią nowej natury jest grzech, upadek? To tak nawiasem, bo to nie... Wieczorem sobie wrócimy do spowiedzi pastora Kurylasa i do tych dalszych wymiotów i przekrętów, które uskutecznia. Pozdrawiam.